Jeżeli chodzi o tegoroczne targi, jesteśmy pod wrażeniem po pierwsze miejsca, jest świetnie dobrane.
Stadion Narodowy, symbol tutaj e, Nowej Warszawy, ale też e, chyba nowego Inter Carsu.
Jesteśmy w wirze, w wirze spotkań, w wirze rozmów, tak więc oceniam to bardzo dobrze i myślę, że z tego będzie na pewno sporo korzyści dla Castrola, jak i Inter Cars.
Ludzie przychodzą, opowiadają, tak, chcą wyjaśnić różne sprawy, także dla nas to jest naprawdę bardzo cenny kontakt, gdyż poza targami no nie ma takiej innej okazji.
Bardzo dużo osób zainteresowanych zarówno aspektami technicznymi produktu, jak również no, taką stroną bardziej marketingową.
Fajna atmosfera, fajnie, fajnie można porozmawiać z każdym, z każdym w każdej dziedzinie.
Jestem bardzo zadowolona z organizacji. Pogoda nam dopisała, jesteśmy szczęśliwi.
Parę fajnych samochodów rzeczywiście. No i produkty, z których korzystam na bieżąco, tak?
Fajna impreza, mnóstwo wystawców, także dobrze zorganizowane wszystko. Myślę, że każdy będzie zadowolony.
Różne ciekawe zabawy, jakieś konkursy.
Dla nas bardzo udane targi, e, frekwencja bardziej niż satysfakcjonująca.
No naprawdę bardzo duża impreza, największa myślę tutaj w branży motoryzacyjnej. Wszyscy rozmawiając z różnymi czy dostawcami, czy klientami, warsztatami, no to byli zachwyceni.
Muszę powiedzieć, że faktycznie impreza na miarę dwudziestu pięciu lat istnienia firmy Inter Cars na polskim rynku. Bardzo się cieszymy, że możemy tutaj brać aktywny udział.
Fakt, że zgromadziło się tyle ludzi i tyle narodowości w jednym miejscu, robiło potężne wrażenie. Bardzo pozytywne, wspaniała impreza.